to spotkanie, pierwsze w tym roku, no tak się złożyło w grupie Kobiety Piszą, będzie o tyle istotne, że w naszej grupie są i osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę z pisaniem, albo też kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat żyją tą pasją. Są tu osoby, które już wydały swoje książki, są tu osoby, które dopiero się do tego przymierzają, są tu osoby, które chcą się dowiedzieć czegoś o marketingu, o budowaniu marki osobistej twórcy. I dzisiaj pokrótce dotkniemy wszystkich tematów z Kasią, pokrótce, ponieważ na ten temat to można by całą książkę napisać i właśnie to jest bezpośrednim powodem naszego dzisiejszego spotkania, bo taka książka powstała. Nazywa się WYDAJ I NIE OSZALEJ. Rozmowy o self-publishingu, aczkolwiek też o całym procesie dotyczącym właśnie pisania, wydawania i marketingu książki. Pomysłodawczynią, twórczynią i osobą, która tak naprawdę stworzyła tę książkę od podstaw, Katarzyna Mróz-Jaskuła od 2009 roku związana jest z branżą wydawniczą. Pracowała jako graficzka DTP w wydawnictwie Uniwersytetu Jagiellońskiego, agencji marketingowej i małej firmie graficznej. Od ponad 2 lat prowadzi własną działalność pod nazwą Wielogłoska. I pod tym właśnie nickiem znajdziecie ją też na Instagramie. Zapraszam Was serdecznie. Zajmuje się projektowaniem, składem, korektą i przygotowaniem do druku książek. Współpracuje zarówno z wydawnictwami, jak i z self-publisherami. Prywatnie szczęśliwa żona i mama Olgi oraz Wiktora, miłośniczka książek i kawy. W wolnych chwilach fotografuje i jeździ na rowerze. Pochodzi z Chełma, mieszka w Krakowie.
Cześć Emilia, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie i witam się z Wami. To jest dla mnie bardzo szczególny wieczór, dlatego że ja po raz pierwszy jestem po tej drugiej stronie, <laughs> bo zwykle to ja przepytuję moich gości, a dzisiaj mam okazję sama udzielać odpowiedzi, więc jest to dla mnie taka nieoczywista rola, w jakiej się dzisiaj znalazłam.
W książce, nad którą tak długo pracowałaś, znajduje się aż 35 rozmów, które przeprowadziłaś z najwybitniejszymi specjalistami i specjalistkami w branży. Czy mogłabyś nam powiedzieć, jak doszło do tego, że taka masa ludzi zechciała się wypowiedzieć właśnie na tematy pisania, wydawania i marketingu książki?
Publikacja, czyli pierwsze wydanie tej książki, było takim znacznie skromniejszym wydaniem i było to jakby tylko takie wydanie charytatywne i jakby dochód z dystrybucji tego PDF-a, bo to był wtedy PDF, EPUB i Mobi, zasilił znaczy wsparł uchodźców z Ukrainy. I ja w ogóle tę książkę wymyśliłam w podróży do Poznania na targi książki, dokładnie rok temu. No i ta książka była jakby w dystrybucji w sierpniu. Ona potem nie była dostępna, ale ludzie nadal o nią pytali. I też no, kilka osób napisało, że brakuje tutaj takiego całego procesu wydawniczego, że brakuje pewnych informacji, że oni jakby nie do końca wiedzą nadal, jak tą książkę można wydać. I ja stwierdziłam, że to w takim razie zachowując część tych rozmów, jakby popytam jeszcze kolejne osoby, zrobię do każdej części wstęp, taki bardziej teoretyczny. No i właściwie zrobię, jakby gdy zaczęłam pracować nad tą książką, to jakby pojawiła się właściwie zupełnie nowa publikacja, bo jest tutaj 20 nowych rozmów, jest też plan jakby takiego, znaczy rozrysowany proces wydawniczy. No i myślę, że jakby jest tutaj rozmowa, czy tam jakby są wspomniane właściwie wszystkie etapy pracy nad książką, nie? Czyli takiego procesu wydawniczego. Rozmawiałam ze znajomym i mówił, że właściwie to niektóre osoby tu nie miały prawa się zgodzić, ale się zgodziły, więc w sumie to no tak po prostu wyszło. Może dostrzegły brak takiej publikacji też na rynku, może z tego to wyniknęło.
Do mnie zgłaszają się osoby, które pytają na przykład o to, co się stało, że wydały książkę, wydaje im się, że jest spoko, zrobiły to właśnie w self-publishingu, ale sprzedały tylko 50 książek, a pozostałych 450 no niestety się kurzy. Co zrobić i co mogło pójść nie tak? Więc myślę, że ta książka jest dobrą odpowiedzią na to wszystko, ale właśnie od początku. Czy możesz mi powiedzieć, jakie osoby do ciebie trafiają, z jakimi pragnieniami przychodzą pod twoje skrzydła?
Do mnie trafiają różne osoby i jakiś czas temu miałam rozmowę z dziewczyną, która chciała wydać książkę w wydawnictwie usługowym, czyli takim vanity publishing, która została oszukana przez to wydawnictwo i jakby wydała już tam, zapłaciła sporo pieniędzy, no kilka tysięcy, za to mogła spokojnie sobie sama zapłacić za redakcję, za korektę i pewnie za skład. I ona jakby została z niczym, to znaczy dostała pliki, które się kompletnie do druku nie nadają, bo ja przeglądałam ten plik, który ona dostała, nie miał paginy, Także przychodzą takie osoby. Przychodzą osoby, które napisały książkę i kompletnie nie wiedzą, co dalej, nie wiedzą, od czego mają zacząć. Natomiast ja też pracuję z dziewczynami, które na przykład no, wydają, tak jak z Agnieszką Kowalską-Bojar czy z Moniką Ligą, które wydały już kilkanaście książek samodzielnie, które już dobrze wiedzą, jakich błędów należy unikać. No i z nimi pracuje się o wiele łatwiej, no bo właściwie zajmuję się składem, ja już im niczego nie muszę podpowiadać. Natomiast no tak jak wspomniałaś, najwięcej, tak myślę, najwięcej problemów sprawia promocja, autopromocja, no i właśnie sprzedawanie tych książek i jakby docieranie do nowych odbiorców. To jest zdecydowanie najtrudniejsze.
Czym się różni właśnie self-publishing od wydawania książki w trybie vanity?
Mhm. No, Vanity to jest trochę takie oszukane wydawnictwo, bo jest to wydawnictwo, które w pierwszym mailu napisze: tak, ta książka jest świetna, to proszę, przesyłam tu umowę i z tej umowy wynika, że trzeba na przykład zapłacić 5000 albo więcej za to, żeby książka została przeprowadzona przez proces wydawniczy i została wydana. I potem nie dość, że autor płaci, to jeszcze na przykład dostaje z tego, nie wiem, 20 egzemplarzy, a później z każdego sprzedanego egzemplarza dostaje jakiś tam procent. Nie, ja dokładnie nie znam. Pewnie każda z tych firm ma swoje własne zapisy. No i wiecie, to jakby jest jasne w tym sensie, że jeżeli wydawca dostanie już pieniądze, czyli on jakby już zarobi na tej książce, to jaki on ma interes w tym, żeby tą książkę sprzedać? No żaden, nie? On musi tylko się starać, musi książkę wysłać do pośredników, do jakiejś firmy, która pośredniczy, nie wiem, do Ateneum czy do Motyli Książkowych, do dystrybutora, musi ją potem rozliczać z różnymi księgarniami, no same kłopoty, więc tak naprawdę jeżeli dostanie już od was pieniądze, no to tak naprawdę on już wygrał, prawda? To wy zostajecie z książką, która jest wydana, ale której nigdzie nie możecie znaleźć, więc to jest jakby taka różnica. No ja jakby w swojej ofercie mam w ogóle taki kompleksowy proces, przez który mogę przeprowadzić autora książki, czyli ja mu jakby wyszukuję redaktorkę, korektora, korektorkę, zajmuję się składem najczęściej sama, mam graficzkę, która przygotowuje okładkę, ale jakby ja, i owszem, ja za to pobieram wynagrodzenie, no bo to jest moja praca, ale ja mu nie wydaję tej książki, czyli autor nadaje swój ISBN, dostaje nakład taki, jaki chce i sam sobie tą książkę sprzedaje. No i oczywiście ma wpływ na to, jak ta książka wygląda na każdym etapie. Nie wiem, jak jest w tych wydawnictwach Vanity, bo nigdy z takim nie pracowałam, ale może też jakiś tam wpływ na wygląd książki autor ma. Natomiast wiem też, i to trzeba sobie zdać z tego sprawę, że te usługi w takim wydawnictwie, czyli te koszty są dużo, jakby mocno zawyżone. Czyli powiedzmy, jeżeli redakcja to jest koszt, no nie wiem, 2000, powiedzmy, no załóżmy, że powieść ma 10 arkuszy i za arkusz redakcji płacimy 200 zł, czyli wychodzi nam 2000 za redakcję, no to w takim wydawnictwie vanity sobie zażądają, nie wiem, 3,5 tysiąca za redakcję. I lekko właśnie, no ja nie znam stawek, nigdy mnie to nie interesowało, chociaż może trzeba byłoby zbadać właśnie rynek od tej drugiej strony.
Lekko.
Więc te kwoty są mocno zawyżone. Ja pamiętam, jak pisałam właśnie z tą dziewczyną, która potem się do mnie zwróciła z prośbą o pomoc, bo ją to wydawnictwo oszukało, to pamiętam, że ja się złapałam za głowę, jakich oni pieniędzy chcieli za wyprodukowanie chyba 300 sztuk nakładu. To ja jej to tak policzyłam, ile to by wyglądało, jakby gdybym ja się tym wszystkim zajmowała, to to było jakieś 3 razy więcej. Więc też warto zdawać sobie sprawę z tego, jakie są stawki na rynku, ale też dobrze wiedzieć, że taki prawdziwy wydawca, czyli taki tradycyjny wydawca, nigdy nie zechce od nas pieniędzy.
Vanity to z języka angielskiego jest właśnie próżność. I bazując na tym, że początkujący autor chce tego potwierdzenia, że jednak napisał coś dobrego, coś wartego wydania, siłą rzeczy jest po prostu zmanipulowany. Wierzy w to, co mu mówią inni, dlaczego miałby nie wierzyć swoją drogą? I skoro na przykład dzięki marketingowi internetowemu pierwsze w pozycjach w wyszukiwarce Google pojawiają się właśnie wydawnictwa usługowe, no to taki początkujący autor ma przekłamany obraz rynku wydawniczego, bo jeżeli wyśle ten swój maszynopis i bardzo szybko otrzymuje 5 odpowiedzi od wydawnictw usługowych, że w Polsce to trzeba płacić za wydanie swojej książki, no to po prostu stwierdza, że aha, no najwyraźniej tak jest, no to muszę skołować pieniądze, więc Kasia i ja mówimy, że nie, nie jest tak, nie jest tak, rzeczywistość jest dużo bardziej złożona. Oczywiście nie dla wszystkich będzie wydanie tradycyjne, to, które służy temu, żeby wydać książkę w wielotysięcznym nakładzie i dostać honorarium autorskie od wydawnictwa, bo nie wszystkie książki mają taki komercjalny potencjał po prostu. Są książki specjalistyczne, które wydaje się w mniejszym nakładzie, albo są autorzy, do których po prostu takie komercyjne wydawanie nie pasuje z różnych powodów. Na przykład dlatego, że chcą więcej zarobić. I właśnie ku temu służy self-publishing tak naprawdę, bo Owszem, musimy zainwestować na początku pieniądze, ale potem z nikim tymi pieniędzmi nie musimy się dzielić. Chciałabym teraz pokazać, jak właśnie pięknie jest wydana ta książka, bo w środku, jak zobaczymy, są skrzydełka. Są skrzydełka, więc już można powiedzieć, że to jest na bogato, ale jest jeszcze bardziej bogato, bo tutaj mamy na wnętrzu okładki wydrukowany cały proces. Twoja książka jest tak opracowana, że można do niej wracać wiele razy. Można z jednej strony być po prostu zachwyconym treścią, bo rozmowy są bardzo ciekawe, ale można też traktować tę książkę jako osobistego doradcę w zakresie właśnie wydawania i marketingu, bo jest tutaj bardzo dużo takich fajnych checklist, na przykład u Ciebie fajnie jest wypunktowane, co musi być zrobione, żeby na przykład znaleźć dobrego redaktora i w ogóle odszukać fajnych specjalistów, którzy pomogą w procesie wydawania książki. Czy Ty masz może jakiś ulubiony wywiad z tego zbioru?
Nie, ja uważam, że wszystkie są bardzo ciekawe i ja wszystkie lubię i nie mam takiej swojej ulubionej rozmowy. Nie powiem Ci, która. Wiesz co, ja spory nacisk kładłam na promocję, czyli na tą część o marketingu, o promocji, dlatego że dla mnie to jest najtrudniejsza część. Powiem Ci, że najgorszy moment podczas pracy tej książki nastał w styczniu, kiedy ja już myślałam, że ja tą książkę wydam w styczniu, a wtedy grypa dopadła całą moją rodzinę i ja zostałam w pewnym momencie sama z dziećmi, bo mąż był tak bardzo chory, że po prostu nie mógł tutaj w ogóle uczestniczyć w życiu rodzinnym. I ja już szczerze mówiąc myślałam wtedy, że ja się już poddaję, że ja już nie wydam tej książki. Wiesz co, sam proces stworzenia tej książki nie był trudny. Ja bardzo lubię w ogóle ludzi i bardzo lubię rozmawianie z ludźmi. Mnie zadawanie tych pytań, wymyślanie, to była naprawdę świetna przygoda. Natomiast wiesz, co było dla mnie trudne i chyba do tej pory chyba, czy może już teraz mniej będzie przy następnych projektach, to to, żeby w pewnym momencie powiedzieć sobie: Kasia, teraz ważna jest ta książka, teraz musisz odmówić swoim klientom, powiedzieć hola hola, ja już nie biorę żadnej korekty, ja już nie biorę żadnej redakcji, nie składam 10. powieści w miesiącu, tylko pracuję nad swoją książką. I to było chyba dla mnie najbardziej najtrudniejsze, w sensie, żeby siebie jakby uczynić tą najważniejszą klientką w pewnym momencie. I myślę, że każda z nas pracująca z klientami, i pewnie ty się ze mną zgodzisz, że to jest naprawdę trudne, żeby w pewnym momencie powiedzieć sobie: Ustalić pewne takie priorytety i ja jestem, jakby pracuję w branży usługowej, więc dla mnie ktoś, kto przychodzi i mówi: Kasiu, złam mi książkę, bo nawalił mi grafik, ja mówię: dobrze, dobrze, złamię ci tą książkę. To wiadomo, to jest takie naturalne, ja jestem dla klientek, dla klientów, ja jestem dla was, natomiast tutaj pojawiał się klient, który zawsze był spychany na margines, taki, a zajmę się tym, ale jutro, a może w przyszłym tygodniu, bo teraz są ważniejsze rzeczy, więc to było dla mnie najtrudniejsze.
To jest pytanie do Kasi. Czy robiłaś może zestawienie kosztów wydania książki w wersji low cost, średni i wysokobudżetowy? Jeśli tak, to jak kształtowały się szacunki w tych widełkach? Mówię o całości kosztów, włącznie z pracami redakcyjnymi i korektą, składem, grafikiem, drukiem i tak dalej.
Mhm. Takich zestawień nie robiłam, to znaczy nie robiłam sobie takich w podziale na trzy. Mogę powiedzieć, ile kosztowała mnie produkcja tej książki. Otóż to nie jest oczywiście to nie są miarodajne koszty. Wyprodukowanie tej książki, czyli ja nie liczę swojej pracy, ale liczę tutaj pracę grafika, porady prawnika, korektę. Redakcję robiłam ja, no bo siłą rzeczy jakby wybierałam rozmówców jakby, czyli ja tutaj jakby tworzyłam tą książkę, więc nie było tutaj redakcji, były tutaj dwie korekty, ale właściwie jedna korekta, graficzka, prawniczka, czyli konsultacje takie promocyjne, potem druk. To wszystko zamknęło mi się w 6 tysiącach. I tylko dlatego, że druk miałam robiony przez zaprzyjaźnioną drukarnię, czyli przez koleżankę, którą poznałam w toku mojej pracy i papier na tą książkę czekał od października, czyli był jakby przed podwyżkami, dlatego mogłam sobie pozwolić na kolorową okładkę w środku, czyli na zrobienie okładki 4+4. Tyle mnie kosztowała ta książka. I jeśli jesteście też ciekawi, czy ona na siebie już zarobiła, to jeszcze na siebie nie zarobiła, czyli jakby jeszcze jest w toku, ona jest od 27 lutego na rynku, więc tak naprawdę dopiero 2 tygodnie, no 3 tygodnie można powiedzieć, 3 tygodnie i ona jeszcze jakby na siebie nie zarobiła. No ja też zupełnie nie liczę swojej pracy, no bo na pewno zajęło mi to wiele, wiele godzin, ale nie mam pojęcia, jak wycenić taką pracę i redakcyjną, i taką koncepcyjną. No skład to bym wiedziała, jak wycenić, bo wiem, ile ona ma arkuszy, ale tego no nie robiłam.
Ale to warto też wliczyć, bo to jest ta praca, przez którą my często jesteśmy sami niedoszacowani. I jeżeli właśnie budujemy swoją markę osobistą, czy to po to, żeby wydawać książki, czy to po to, żeby rozkręcić swój biznes, no to bardzo dobrze jest wycenić siebie. I to jak najwyżej z tego powodu, że jeżeli my tego nie zrobimy, to nikt inny za nas tego już na pewno nie zrobi.
I warto to też generalnie uwzględniać w budżecie, bo czasami jest tak, że my myślimy, że już nam się zwróciło i zarabiamy, ale tak naprawdę ten czas jest najcenniejszy. W związku z tym czasami faktycznie warto się zgłosić do jakiegoś specjalisty, który będzie naszym project managerem, żebyśmy my mogli się skupić właśnie albo na pisaniu kolejnych części, albo na marketingu, prawda?
Mhm. Myślę, że tak, myślę, że tak. I zresztą te jakby osoby, które się tutaj wypowiadają jako w tej części opisaniu, nie wiem, na przykład Diana Dudziak, która sprzedaje właśnie wśród swojej publiczności, czy Kasia Mikulska, która pisze bajki dla dzieci, czy Klaudyna Maciąg, to myślę, że one planując w ogóle jakikolwiek nakład swoich książek, takich drukowanych, to myślę, że myślą o tym, ile mają swoich obserwatorek, obserwatorów i tak sobie też myślę, że planują, ile spośród nich będzie zainteresowanych daną publikacją.
Ja mam takie przemyślenie, że to też zależy od tego, jakim gatunkiem tak naprawdę się zajmujemy, bo jeżeli mamy taki potencjał komercyjny, że na przykład właśnie są to albo kryminały, albo powieści obyczajowe, to jest dokładnie tak, jak Kasia powiedziałaś, że trzeba mieć jakiś tam zasób, siłę przebicia, bo to nam pomoże i w rozmowie z wydawcą tradycyjnym, a już na pewno w self-publishingu na 100%.
Mhm. Tak. Tak.
Natomiast jeżeli jest to literatura tak zwana wysoka, to tutaj się przede wszystkim liczy to, czy to, co napisałeś, napisałaś, ma konkretną formę, jest zaawansowane pod względem właśnie warsztatowym i czy spełnia kryteria tak naprawdę według redaktorów, którzy siedzą w tym wydawnictwie i oceniają te teksty. Znam osoby, które w ogóle się nie udzielają w mediach społecznościowych, a mimo wszystko ich książki są, i teraz uwaga, wydawane i nagradzane, ale to nie jest jednoznaczne z tym, że dużo tych książek się sprzedaje, bo tak wcale nie jest. Także trzeba mieć to rozróżnienie, że okej, można wydać książkę nie mając dużych zasięgów, ale nie można sprzedać książki w dużym nakładzie bez tych zasięgów, tak? Czyli to trzeba właśnie rozróżniać.
To wydaje mi się dla mnie najtrudniejsze, w sensie jakby takie znalezienie sobie właśnie takiego balansu, czyli jak często mówić, kiedy mówić, ile zrobić postów, co teraz mogę napisać, mogę teraz zrobić jakieś cytaty, czy cytaty z recenzji tej książki, żeby ta sprzedaż jeszcze jakoś tam wyglądała, więc wydaje mi się, że sprzedawanie jednak jest najtrudniejsze, no bo to trzeba być trochę też Takim handlowcem, wiecie, takim po prostu osobą, która sprzedaje też samą siebie, czyli po prostu jest w tych mediach. Ja w pierwszym tygodniu sprzedawania miałam 3 live'y, ja nigdy tyle nie miałam spotkań na żywo i codziennie się pojawiałam na Instagramie. Ja owszem Instagram bardzo lubię, bardzo lubię stories i tak dalej, no ale to było bardzo intensywne, ja o tym wiedziałam, że takie będzie. Więc wydaje mi się właśnie, że sprzedaż jest naprawdę takim elementem, który jest po prostu trudny, ale tak sobie patrzę też na autorów, którzy wydają w tradycyjnych wydawnictwach i jak bardzo oni są obecni w tym momencie sprzedaży, czyli jak bardzo oni są na spotkaniach autorskich, jak często się pojawiają, jak dużo ich jest, że to jest po prostu normalne, że teraz to też trzeba zaakcentować, też bym chciała, żeby to padło tutaj, bo to jest bardzo ważne, że bez autora teraz nie ma sprzedaży. Nie sprzedamy swojej książki, kiedy się nie pokażemy, kiedy nie pojedziemy na zaproszenie wydawcy na spotkanie autorskie, na targi książki, kiedy nie będziemy na Instagramie pokazywać swojej buzi, czy mówić w ogóle o sobie. Zobaczmy, jak to robią niektórzy pisarze, jak promocyjnie udzielają się ci najlepsi, czyli ci, którzy zarabiają, którzy żyją z pisania, co robią autorki, jak pokazują proces pisania, co pokazują ze swojego życia, jak one bardzo są obecne w mediach, autorki, autorzy, w różnych formach, wiadomo. No jakby bez autora teraz książki, ja tak jak zawsze mówię, że to jest po prostu luksus niebycia w mediach społecznościowych, to może sobie pozwolić Olga Tokarczuk i Wiesław Myśliwski i tyle. Mam takie wrażenie, że teraz, że to są takie dwa przykłady, które mi przychodzą do głowy. Reszta, no po prostu my musimy być, my ze swoją książką, czy ze swoimi książkami, to Emilia też o tym dobrze wie, my po prostu musimy być. I też wiem, że no po prostu bez tego nie będzie sprzedaży, nie? Że nikt za mnie tej pracy nie zrobi, kiedy jestem selfem, ale też kiedy bym tą książkę wydała w normalnym wydawnictwie, to też bym musiała być w mediach, pokazywać tą książkę, reklamować pewnie tą książkę, no i być na spotkaniach, na takich, jakie by wydawnictwo zaproponowało, o ile by zaproponowało, bo to tylko te dobre wydawnictwa się tak interesują.
Tak, i też nie wszystkimi autorami, tylko tymi, co mają najbardziej gadane i tymi, których książka po prostu się dobrze sprzedaje i widać to w statystykach.
Tak, tak. Tak. Tak.
Także jest tak, jak mówisz.
Tak.
A tutaj, kochani, wyście się rozgadali już na czacie, a my musimy kończyć.
Tak.
No, dziękuję Ci bardzo za odpowiedź. Fajnie jest posłuchać osoby, która jest przede wszystkim usatysfakcjonowana tym, czym się zajmuje i która pracuje przy wartościowych projektach. I super było spędzić z Tobą ten czas, Kasiu. Naprawdę bardzo Ci dziękuję, że się pojawiłaś tutaj.
Ja również dziękuję za zaproszenie, to było naprawdę super być po tej drugiej stronie. <laughs>
Kochani, polecę Wam jeszcze raz WYDAJ I NIE OSZALEJ, rozmowy o self-publishingu. Dużo dobra tu jest, naprawdę. Są tutaj rozmowy z twórcami internetowymi, oczywiście z pisarzami, także z redaktorami, łamaczami, projektantami. Jezus, kogo tu nie ma? Słuchajcie, naprawdę, <laughs> jeżeli potrzebujecie wiedzy i wsparcia, to koniecznie sięgnijcie po ten poradnik. Widzimy się też w przestrzeni internetowej.
Ja również.
Ja zapraszam na Kasi Instagrama, też tam jest jako wielogloska, także słuchajcie, widzimy się w tej przestrzeni.
Tak. Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Tak, bardzo Wam w ogóle wszystkim dziękuję za to, że tu z nami byliście. Jakby co, to łapcie nas w przestrzeni internetowej albo pytajcie właśnie na grupie Kobiety Piszą. I ja z całego serca bardzo dziękuję i do zobaczenia.